Cześć, dzisiaj omówimy dodawanie pisemne. Dodawanie pisemne, takie podstawy, najważniejsze kwestie. Jeżeli ogarniemy te podstawy, no to później będzie dużo łatwiej. Tak jak dodawanie zwykłych liczb, na przykład dziesięć plus osiem jest banalnie proste, bo dodajemy do siebie, mamy liczbę osiemnaście. Tak nie wszystkie działania są na tyle proste, żeby obliczyć je w pamięci. Dla przykładu e, możemy wziąć takie działanie dwa tysiące sto trzydzieści siedem dodać trzysta sześćdziesiąt jeden. Tak, moglibyśmy obliczyć je w pamięci, jakbyśmy się trochę pomęczyli, to pewnie byśmy dali radę, ale dużo łatwiej obliczymy sobie to działanie w formie pisemnej, czyli w tak zwanym słupku. I teraz słuchajcie, sobie przypomnimy krótko, z czego składa się taka na przykład cyfra. Tak? Ostatni rząd to jest rząd jedności. Przedostatni rząd to jest rząd dziesiątek. Trzeci od końca to jest rząd setek. No i czwarty od końca, zabrakło mi kolorów, to jest rząd tysięcy. I teraz najważniejsza kwestia w dodawaniu. I tutaj jeszcze, przepraszam, w tej drugiej, w tej drugiej liczbie również sobie wyznaczymy. To jest rząd jedności, to są dziesiątki, a to są setki. Co jest ważne i to jest taka podstawowa informacja, że zawsze zapisujemy to działanie w taki sposób, żeby jedności były pod jednościami. Czyli dwa tysiące sto trzydzieści siedem dodać trzysta sześćdziesiąt jeden, ale tak jak mówiłam, rząd jedności musi być pod rzędem jedności, czyli pod siódemką musi być jedynka, czyli możemy od końca sobie zapisać jedynka, tą jedynkę przepisujemy, szóstka pod trójką, bo to jest rząd dziesiątek, to jest rząd dziesiątek, no i trójka pod setkami, czyli pod jedynką. I tak to wygląda. Jak sobie byśmy to zobrazowali w kratkach, będzie Wam dużo łatwiej, no to mamy jedności pod jednościami, dziesiątki, setki, tysiące. E, ok, no to przejdźmy do dodawania. E, dodajemy do siebie jedności z jednościami, czyli mamy siedem plus jeden to jest osiem, trzy plus sześć to jest dziewięć. jeden plus trzy to jest cztery. I dwa plus nic to jest dwa. Pozostaje dwa. I wynikiem jest dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Jest to banalnie proste. Łączymy ze sobą, tak jak mówiłam jeszcze raz, jedności, dziesiątki, setki. I to jest taka podstawa, którą musicie zapamiętać, żeby zapisywać to od końca, żeby jedności były pod jednościami. To jest najważniejsza kwestia w dodawaniu. Dobra, to zadanie było e, proste, ponieważ wszystko nam się pięknie dodało, nie przekładaliśmy dziesiątek. Za chwileczkę Wam pokażę troszeczkę trudniejszy przykład. Jest to tysiąc trzysta trzydzieści dwa dodać, no zróbmy sześćset osiemdziesiąt sześć. I na tej samej zasadzie, czyli jedności widzimy, gdzie są. Ja zapiszę tylko, zaznaczę tylko te jedności. To są jedności. Tak? Czyli pod dwójką będzie szóstka. Czyli odkreślę, żeby nam się nie pomyliło. Czyli mamy tysiąc trzysta trzydzieści dwa dodać szóstka pod dwójką, czyli tutaj szóstka. Szóstka, sześć, osiem, sześć, sześćset osiemdziesiąt sześć. Tak? Na marginesie dodam, że najczęściej na samym początku, jak będziecie się uczyć dodawania pisemnego, to popełnia się błąd taki, że zapisujemy to w taki sposób. No i to jest niepoprawne, bo cały wynik nam tutaj e, tak naprawdę e, jest niezgodny, tak? Bo wyjdzie nam siedem tysięcy, gdzie tak naprawdę jest ten wynik dużo mniejszy, więc to absolutnie nie. Zaznaczymy to jeszcze na czerwono, żeby nikt absolutnie tak nie robił, że pamiętamy, żeby jedności były pod jednościami. Ja wiem, że to powtarzam kilka razy do znudzenia, ale to jest naprawdę bardzo ważne, najważniejsze w tej kwestii. Dodajemy dwa plus sześć, proste. Mamy osiem. trzy plus osiem, mamy jedenaście. Nie zapiszemy tutaj jedenaście. Mamy liczbę jedenaście. jedenaście składa się z dziesięć plus jeden, czyli zawiera w sobie dziesiątkę. To teraz tak, tą jedną, dziesiąt-, tą jedną dziesiątkę przerzucamy do tego słupka poprzedniego. Czyli trzy plus osiem to jest jedenaście. Zapisujemy tutaj tylko tą drugą cyfrę, jeden, a tą drugą, tą przerzucamy do tej trójki. I tutaj będzie plus jeden, czyli jeden plus trzy to jest cztery, plus sześć to jest dziesięć. No i znowu mamy podobną sytuację. Mamy dziesiątkę, zapisujemy tylko zero i znowu jedynkę przerzucamy do przodu. I jeden plus jeden to jest dwa. To działanie było trochę trudniejsze, dlatego że wynikiem dodawania w słupku była liczba dwucyfrowa. Pamiętajcie, że w wyniku dodawania zapisujemy tylko jedną cyfrę. Nie może tutaj być dwucyfrowa liczba, jedno, jednocyfrowa. Od zera do dziewięciu jednocyfrowa. I zawsze zapisujemy tą drugą, tak? Czyli jeżeli ma, wyjdzie nam wynik dodawania będzie trzynaście, to zapisujemy trójkę. Jeżeli wynikiem dodawania będzie czternaście, to zapisujemy czwórkę. Jak będzie dziesięć, to zapisujemy zero. A ta poprzednia przechodzi nam do poprzedniego słupka. Hmm? Myślę, że to jest zrozumiałe, ale jeszcze przećwiczmy jeden przykład. I to będzie sześćset jedenaście dodać dwieście jedenaście dodać trzydzieści osiem. Czyli mamy już działanie trzyskładnikowe. Żeby była jasność, to to było pierwsze działanie, to było drugie działanie, a to będzie trzecie działanie. Na początek zaznaczamy sobie jedności, czyli mamy jedynkę, tutaj mamy jedynkę, a tutaj mamy ósemkę. Tak? Czyli mamy jedności jeden, jeden i osiem. W jaki sposób to zapiszemy? Może tutaj sobie zapiszemy. Mamy sześćset jedenaście, dodać dwieście jedenaście i dodać trzydzieści osiem.
Czyli jedynka, jedynka i ósemka, one wszystkie są w jednej kolumnie. Tak, to jest kolumna jedności. Od końca. Zawsze porządkujemy je, tak jakbyśmy chcieli wyrównać od ostatniej cyfry, czyli od prawej strony. Tutaj musi być równo. Dobra. Zaczynamy dodawanie. jeden plus jeden plus osiem to jest dziesięć. I już wiemy tutaj z poprzednich działań, że jak mamy dziesięć, to zawsze zapisujemy jedną cyfrę i zawsze zapisujemy tę drugą. Czyli zapisujemy zero. Ale musimy pamiętać o tej jedynce. I to jest drugi najczęściej spotykany błąd, że zapominamy o tej, tutaj w tym przypadku, o tej dziesiątce. Czyli jeżeli tu zapiszemy sobie zero, pamiętamy jeszcze, że to jest dziesięć, a nie zero, to tutaj tą jedynkę od razu zapisujemy. I teraz dodajemy jeden plus jeden plus jeden plus trzy to jest sześć. To jest proste. Ok. To było sześć, tam nie było szesnaście, więc nie przepisujemy żadnej jedynki, bo nie było żadnej w pamięci. sześć plus dwa to jest osiem. I mamy wynik osiemset sześćdziesiąt. No i teraz podsumujmy, bo to są takie najważniejsze kwestie. Później będziemy jeszcze ćwiczyć dodawanie pisemne, ale jest to najważniejsza kwestia, na której teraz musimy się skupić, czyli przede wszystkim zapisujemy zawsze jedności pod jednościami i jeżeli wynikiem dodawania w danej kolumnie będzie cyfra, będzie liczba dwucyfrowa, to zapisujemy tylko tą, tylko tę, tę drugą, tylko i wyłącznie, a tą jedynkę w tym przypadku przenosimy do poprzedniej, do kolumny, która przed nią stoi. Czyli zapisujemy ją tutaj, żeby o niej pamiętać i dodajemy ją razem z pozostałymi cyframi w kolumnie. I to są najważniejsze kwestie, które należy zapamiętać. To, na co zwracajcie uwagę, żeby dokładnie i wyraźnie zapisywać cyfry. Bo jak zapiszecie to w zeszycie byle jak i sami nie będziecie wiedzieli, czy zapisaliście to w tej kolumnie, czy może w innej, no to wtedy całe działanie może przez to, że się niechlujnie zapisze, może wyjść nam niepoprawnie. Czyli zapisujemy jak możliwie jak największymi cyframi, e, najlepiej w zeszycie w kratkę, No i zapisujemy to w kratkach, czyli żeby jedności były pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami, setki pod setkami, ewentualnie tysiące przed tysiącami i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli przede wszystkim duże, wyraźne cyfry i zapisujemy z uwzględnieniem jedności, dziesiątek i setek. Jak będziecie mieli jakikolwiek problem z tymi działaniami, to piszcie do mnie, a wtedy postaramy się to wyjaśnić na filmie. Tymczasem dzięki, zapraszam do zasubskrybowania kanału, pozdrawiam serdecznie, buziaki, papa.